Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj meldujemy się na siódmym finale P F L-a. Jak widać, jest już trochę osób pod klubem, są wszyscy finaliści, będą na pewno wywiady, będą zajebiste walki, więc nie przedłużając, oglądajcie do końca. Jest z nami pierwszy z finalistów dzisiejszego P F L-a, jest to siódmy sezon Recha. Siemano, mordeczko.
Siemano, witam wszystkich.
Yy, powiedz mi, jak nastawienie przed dzisiejszym finałem?
Nastawienie jest na zwycięstwo, czyli jak od jakiegoś czasu przed każdą bitwą.
Okej. Okay. Czy wczoraj też podchodziłeś do bitwy z takim nastawieniem?
Tak i nie wygrałem, nie? <laughs> Także może powinienem zmienić nastawienie, ale chyba nie, chyba nie ma co pierdolić.
No to równie wspaniale co wczoraj, przed ćwierćfinałem na przykład.
Kurwa, mam nadzieję, że przegram.
No wiesz co, stary, nastawienie pozytywne, myślę, że mogę ugrać, ale trochę publika jest słaba jak na tą chwilę i, i trochę się zawiodłem.
Ja mam parcie na szkło. No.
Dobrze, masz parcie na szkło jak Rafi?
Nie no, aż tak jak Rafi to nie, nie.
No właśnie, bo to może być dwuznaczność. Nie no, jeżeli nie kojarzycie Siwego, Siwy to jest jeden z pionierów P F L-a, tak? Dobrze mogę cię tak nazwać, że byłeś jednym z pierwszych uczestników tego jebanego gówna.
Tak, stary. Tak stary, ja wygrałem pierwszy sezon P F L-a w ogóle.
Nie wygrałeś.
Wygrałem, kurwa. No sprawdź sobie, Siwiński jestem, no wygrałem to.
Wam to wyjaśniam, ponieważ Quash y, był w jednym półfinale na P F L-u, a na drugim dostał zero trzy i ja nie mogę przebić mojego mistrza, więc muszę mieć zero trzy.
Czyli po prostu nie chcesz sprawić przyszło, y, przykrości y, Patrykowi.
Dokładnie tak. Patryk jest moim chłopakiem i co tu poradzić?
To miły chłopak jesteś.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Tak tylko dokończymy poprzednią bitwę Raptora. Jak ci się podobało, bo ją wygrałeś? I czy dostałeś nagrodę?
No, wspaniała bitwa, dostałem props od wszystkich trzynastu osób pod sceną, dostałem nagrodę, podzieliłem się nagrodą, jest super.
Bartas, nie dość, że finalista, to też trzykrotny zwycięstwa tego finału, czyli tak naprawdę aktualny mistrz i obrońca tytułu.
Tak.
Powiedz mi, jak się czujesz, jak nastawienie przed bitwą?
Czuję się dobrze, nastawienie mam pozytywne. Chciałbym, żeby ten wieczór skończył się już. Bo No bo już bym chciał skończyć te walki.
Dlaczego? Rozumiem, a nie chcesz wykończyć swoich jednak przeciwników?
No to się rozumie samo przez się.
Dobra, Bartek, jeżeli nie Bartek wygrywa finał, to kto?
Rafi. Chciałbym, żeby to był Rafi.
Bartek.
Ten, który wygrał ze mną wczoraj, tylko jedna osoba może ze mną wygrać i to jest Spartiak, nie?
Wygra to Spartiak. Yy, Bartek zaliczy pierwszą przegraną w grupie od kurwa x lat. G M L będzie bardzo wysoko. Myślę, że trzecie albo czwarte miejsce.
Okej, dziękujemy ci. Jeżeli typowanie się nie sprawdziło, to była tylko, to nie była porada inwestycyjna, były to tylko zwykłe rozmowy między dwoma kolegami, lekko podchmielonymi dwoma browarami. Dziękujemy, do widzenia. Patrz, imprezy muzyczne, sportowe transmisje, kabarety i stand-upy, turnieje w piłkarzyki, koncerty. Tego tutaj dzisiaj nie zobaczycie. Idziemy dalej.
Ladies, czyli łazienka damska. Idziemy dalej, idziemy dalej. Są piłkarzyki, jest z nami finalista Rafi, z którym jeszcze nie mamy wywiadu. Wylosowałeś grupę?
Tak.
Opowiedz nam o swoich y, przeciwnikach w grupie.
Okej, mam Manu, Jacha oraz G M L-a, więc nie jest źle.
Zajebista grupa, stary. Fajnie. Dobra, a powiedz mi, jak nastawienie jeszcze przed finałem?
Bojowe, nie jestem sprany, jestem pewien siebie, dzisiaj nakurwiamy ostro, myślę.
Dobra, jeżeli Rafi nie wygra w finale, to kto?
Spartiak.
Okej, dziękuję, piąteczka, powodzenia. Manu, chodź, Manu, jeszcze szybko chodź, chodź, chodź. Robimy speed, speed, speed dating. Yy, słyszeliśmy o twojej... <laughs> Speed dating. Yy, słyszeliśmy o twojej grupie, masz G M L-a, Rafiego oraz Jacha. Yy, powiedz mi, jak nastawienie przed bitwą?
Niezależnie od grupy jest takie samo, po prostu trzeba wyjść i robić swoje.
Yy, Okej, jeżeli Manu nie wygra w finale, to kto?
Myślę, że jeżeli nie ja, to Spartiak.
Okej, dziękuję i powodzenia, mordeczko, nie męczy. Do zobaczenia.
Ja chcę pieniądze za to, bo to nie są tanie rzeczy. Ja dzisiaj, stary, tylko trzy setki wypiłem i dwa piwa. Siemanko, z tej strony kanał Ponton Generalnie, a to jest relacja z finału P F L-a. Zapraszamy. Witam ciebie serdecznie, powiedz mi, skąd przyjechałeś?
Z Sopotu.
Z Sopotu. Co tobą kierowało, żeby przejechać tutaj siedem godzin, żeby oglądać Rafiego, Manu i Spartiaka?
I które mi dają za to, żeby ich oglądać.
Darmowe, czy coś płacisz?
No, jak powiedziałem, dają, więc nic nie płacę. Ale nie mówię, że ja nic nie muszę dać w zamian.
Jachu, jak się czujesz przede wszystkim? Stresik jest?
Wiesz co, już nie. Wszedłem na scenę, jest okej, natomiast no nie jestem zadowolony z publiki, stary, jak na razie, no.
Chciałbym, żebyś przybliżył widzom y, Pontona swój zakład z grubym zetku.
A, dobra. Na bitwie o południe, na totalnej piździe założyłem się z grubym, że mam silną wolę i powiedziałem, że nie muszę pić alkoholu, jak nie chcę, i gruby powiedział, że też, i założyliśmy się o to, kto pierwszy umoczy ryja w tym trunku, to się goli na łyso i tak już ponad to, kurwa, nie wiem ile tam dni już nie piję. No,
No to taki rekord od podstawówki, można powiedzieć.
No, od, ale tak szczerze, serio, to bez kitu, kurwa, odkąd skończyłem siedemnaście lat, to jest najdłuższa seria w moim życiu, kurwa.
No dobra.
Wcześniej rekord wynosił piętnaście dni.
Bym się piwa napił w sumie. Chodź do Jaskiera. Cześć, moja ksywa Sfax, nie wiem, czy mnie kojarzysz. Chciałbym się ciebie zapytać, jak się czujesz przed tym finałem, no bo jest na tobie presja na pewno faworyta. Rozjebiesz dzisiaj?
No właśnie, e, właśnie nie, nie, dzisiaj nie rozpierdalam. Dzisiaj robię spokojne zero trzy i jadę do domu.
zero trzy, czyli taktyka Rafiego.
E, tak.
Jak nastawienie przed finałem?
E, bardzo pozytywne. Po wczorajszej wygranej bitwie na Raptorze jestem w takim gazie, że jestem nie do rozjebania, myślę.
Okej, a po wygranej, tak? A z kim wygrałeś po finale?
W półfinale, czy jak? W finale? Ze
No jeżeli mówisz, że wygrałeś, to po finale, cymbale jebany.
Ze Spartiakiem. Finał ze,
Ze Spartiakiem, okej. Jaki był temat wasz w finale?
Yy, cosplay ojca.
Kanał Guntalk Music czy Ponton generalnie?
Mm, Ponton generalnie.
Jakiś argument za tym?
Żaden.
Gdybyś musiał wybrać, wolałbyś nagrać TikToka z Edziem czy numer z Koro?
Kurwa, TikToka z Edziem, nie? I to jest mocna odpowiedź.
Spartiak z dwa tysiące osiemnastego roku czy Spartiak z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Zdecydowanie żaden.
Wolałbyś dograć zwrotkę Pukusiowi czy refren Radarowi? I prosiłbym o jakiś argument.
No, no Szymon Pukało, tak, bo widać tutaj bardzo świeży zawodnik. E, chciałbym zawsze nagrać letniaczka, to jest taki człowiek letniak. I no Pukuś jest taką osobą, z którą nagrasz kawałek, puścisz go w grudniu i kurwa jest plaża za oknem, jest zajebiście, palemki, wszystko jest. Wszystko się zgadza. Chcę być częścią czegoś takiego. A z radarem, a z radarem, to chuj z radarem.
Młody Bisz, musisz powiedzieć trzy słowa na kanał Ponton generalnie. Trzy słowa, trzy słowa tylko.
Kocham cię bardzo.
Okej, a ty Prądi?
Trzy słowa do ojca prowadzącego, chuj ci w dupę.
Dziękuję, chętnie, ale to po bitwie.
Pierwsza walka grupowa, zróbcie hałas! Lecimy! Proste, oni poznają już jedno, tak jak masz jajo! To jest tak, dobra, jadę szczerze, co mnie łączy z Najmanem, kończę karierę! Dobra, yo, jadę trudno, a teraz przejdźmy na ty, kurwo! To jest tak, dobra, w sumie fajnie, jesteś ślepy jak Peaky Blinders! To jest proste, ja wyjadę dziś, patrzcie kurwa, sklonował się młody mistrz, dobra! Lepiej trzy razy z rzędu wygrać tą ligę niż pięć razy z rzędu przejebać Proximę! Lepiej trzy razy przejebać Proximę to opcja, niż ani razu się tam nie dostać! I to jest tak, tak wersy! Ja jestem średni w Polsce, ty nawet w Poznaniu nie najlepszy! Ty świnia, wygrałeś tą ligę raz, jak mnie nie było. Ja... Cię pokona trzystu Spartan! I to jest proste, ja to jest glamour, trzystu Spartan nawet z drugiego planu!
Ej, widzicie tą sukę, tak wyglądał Spartiak, jak zobaczył, kogo ma w klubie! Miałeś nie rozjebać w czasie, ale jak twój stary, schowałeś głowę w piasek!
O, bo ja szybki! Patrzcie, on starym wytrzymał do dogrywki! To jest proste! Kapelę Keto, zapisujcie, to chyba nowy rekord!
Yo, a ty o nim gadasz na kiny, nawet jak na Messengerze piszesz ze znajomymi! Yo, padam, lewy klinki, co ważne, honor ojca, dla niego wygramy bitwy!
Co ci powiem, bracie, to jest paradoks, bo właśnie to wy o nim gadacie! To jest...
Ale dziękuję za poświęcenie. Zjem głośnik J B L-a, będę jutro w nocy, a niech twoja niunia wpadnie po dwa jaja po Wielkanocy. Yo! To jest Bartek! Nie ma jaj, ale ma buchtę pisanek, ty!
No bo że ja się śmieję cztery lata razem, a oni dalej
Mają nadzieję, ja pierdolę! Ej, on zrobi to mojej niuni, ale to było głupie, debilu, jak Justyna się dziś czuje.
Jest ze mną Radar, czyli najpopularniejszy rap battle'owiec w Polsce. Mordeczko, jak się bawisz na dzisiejszym finale P F L-a?
No, jakby bawię się bardzo dobrze, nie? Tylko znaczy w sensie, no na razie jesteśmy po czterech walkach e, grupowych. No pierwsza była zajebista, jakby zaczęło się to tak było, że w ogóle siedziałem sobie ze Sfaksem.
Nagrałeś to? Super. <laughs> Bo mnie nie było.
Aha, no, no.
No, że pierwszą walkę mi chodzi.
Jak kurwa Bartek dzisiaj, no Bartek wygrał, e, jak dzisiaj znowu odpierdoli czwarte zwycięstwo P F L-a, no to będzie co ze wśród chętców sobie bekę kręcić.
Jeżeli kurwa Bartek, ja to mówię oficjalnie, wygra dzisiaj czwarty raz, to znaczy, że kurwa w Poznaniu nie ma żadnego dobrego freestyle'owca i tyle. Potwierdza to ten fakt.
Ja jeszcze nie zacząłem freestylować, nie mów tak z góry.
A, przepraszam, ale bo ty piszesz i rap battlujesz. A powiedz mi, mordeczko, zobaczymy cię może gdzieś w najbliższej przyszłości?
Są takie plany. Coś na pewno będzie, no już długo czekaliśmy, ja się nie mogę doczekać, fajnie będzie dać upust. No mogę powiedzieć tyle na pewno, że nie będzie to Rap Knockout, Rap Knockout na razie śpi. Eee, będzie to pojedyncza walka. Eee, no taki...
Na zasadach M M A w oktagonie trzy razy po trzy minuty. Ja ci dziękuję za wywiad, Radarku. Mam nadzieję, że się będziesz dzisiaj dobrze bawił.
Ja mam, też mam taką nadzieję, dziękuję ci bardzo, pozdro wielkie.
Yo, yo, yo! Sobie wpadam, lecę teraz typie, wchodzę i tu jestem zawodnikiem. Yo, i to jest proste, wpadam na spontanie. Właśnie tak w jego domu wygląda wychowanie. Yo, wygląda jak dzisiaj jestem w kuchni i to jest tak, yo, jak sobie wpadam cicho, dostajesz pierdol, dlatego jest sobie łyso, yo.
Kurwa, lecę tu na wersach, chcesz gadać pizdo o osiągnięciach? Ja mówię pannie, że jestem mistrzem kraju, a on, wiesz, e, mamy taką ligę w Poznaniu. No, kurwa, ej, to jest na to. Lecę sobie tutaj jak narrator. Yo, padam tu jak linię, sukcesy Bartka. Skończyłem.
I to pizdę, pierdolona ścira, na nocnym targu twoja dziewczyna cię zdradziła! Zdradziła cię ofermą! Najlepsze, że ze mną!
Sara, mam pytanie, kochanie, czy ruchałaś się z nim?
Nie.
Ale to jebana ciota, po czwarte lecimy, kurwa, na ryndoka!
Ej, Sara, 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 Sara! Nie ruchałaś się ze mną? Dlaczego? Przecież po jednym wężu mówiłaś co innego! Ej, yo, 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 yo! Sara! Powiem ci po prostu, ale jak przestaniesz ćpać, to nawet mogę być z tobą w związku.
Dziewczyna ci daje samo dobro, jebany kasztanie, a co lamusie, opłaciła ci mieszkanie? Wypierdalaj! Jadę na wokalach! Żydowski nos mi się nie wydaje! Ja mam żydowski nos, ty żydowskie obyczaje! Wierz mi, zaraz ci kurwo zaczną rosnąć pejsy! Jesteś śmieciem, jadę sobie teraz, dobrze wlecę, a twój dziadek ma dobre wspomnienia z Żydami. W latach czterdziestych się z nimi ścigał pociągami. Kim ty jesteś? Jadę sobie tu nareszcie, ty byłeś chujowy w każdym wersie, a moje tak dobre, że sam podniosłeś rękę. Zmieniamy beat!
A twój dziadek w Auschwitz był na spalonym, bo uwierzył, że praca go wyzwoli! Jo! Jesteś pedałem! W Auschwitz prowadziłeś taczkę na podwójnym gazie!
Dobra, kiedy wpadam dziwka, a twój był bezrobotny i wziąłeś z niego przykład! Wziąłeś z niego przykład żart! Refy praca to freestyle.
To ty jesteś cyganem, tak podsumuję, bo masz grubą dupę i nie pracujesz! Jo! Wpadam, lecę tu na glinach, wystarczy spojrzeć w piwko, nie ma co ukrywać!
Ja jestem cyganem, głupi skurwysynie, to może dlatego ukradłem ci dziewczynę!
To był finał!
No a tu mistrzostwo ma! Ty mordeczko, jak się czujesz? W końcu wygrał ktoś inny niż Bartek.
W sumie czuję się bardzo dobrze i cieszę się, że w końcu się udało. No bo ogólnie im bliżej było tego finału, tym bardziej zależało, nie? Także cieszę się jak najbardziej. No nie mam innych słów w sumie, bardzo się cieszę.
Ja też się cieszę, że wygrałeś, bo miałeś wygrać ty albo Rafi, no wiadomo jak wyszło. Dziękuję ci, Manu. No i co?
Na P F L-u wszystko według planu. Raz ucieka Rafi, raz wygrywa.
I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli podobają ci się relacje z moich bitew i nie tylko, to zostaw subskrypcję, zostaw komentarz. Ja jestem Ponton, do zobaczenia.
Wariaty.